Do this every single day before going to bed and this happens. If you sleep with onions on your feet, you will detox your whole body overnight. It's also one of the best ways to get rid of inflammation and all kinds of physical pain.
Okej, starczy tych bzdur. Hasła związane z detoksem, z oczyszczaniem organizmu czy z obniżeniem stanu zapalnego bardzo dobrze się klikają, ale moi drodzy, nie dajcie się na to nabierać. Detoks, oczyszczanie organizmu zachodzi głównie w wątrobie i w nerkach i trzeba te narządy wspomagać, żeby to oczyszczanie zachodziło. Stopy pełnią wiele istotnych funkcji, ale umówmy się, oczyszczanie organizmu nie jest jedną z najważniejszych. Więc jeżeli ktoś chce być singlem, to jak najbardziej okłady z cebuli zadziałają, a jeżeli ktoś chce zadbać o oczyszczanie organizmu, to przede wszystkim wspomagamy wątrobę i nerki i dbamy o to, żeby dobrze jeść, żeby się ruszać, korzystać z sauny i się wysypiać. Polub ten film i napisz w komentarzu, o jakich metodach oczyszczania organizmu Ty słyszałeś albo słyszałaś i podsyłajcie mi oczywiście kolejne filmiki do sprawdzenia.